Ja startuję drugi raz. W tamtym roku się nie udało, bo był marsz. Męża wyciągnęłam w tym roku pierwszy raz, więc myślę, że damy radę.
Będzie pierwsze i drugie miejsce.
<laughs> Pozdrawiamy.
Gmina Chrzanów, Starostwo Powiatowe organizuje tą imprezę we współpracy z drugim liceum ogólnokształcącym w Chrzanowie. Dzisiejsza impreza ma także charakter charytatywny, wpisowe do turnieju oraz datki, jakie tutaj można wrzucić do puszek, są przeznaczone na leczenie młodego człowieka Maxa Tomali, więc zachęcam do szczodrości.
Witamy go gromkimi brawami, medalami. Panie tutaj będą przybijać piątki pewnie. 131 numer. Gratulujemy. Brawo.
Czemu na tym biegu pan wystartował?
No, dawno nie było startu, ostatnio chyba 3 tygodnie temu ostatnio startowałem. Blisko domu start, więc można było przyjechać blisko fajnie i przebiec w fajnym terenie, więc o zróżnicowanej budowie, więc
Pogoda dobra?
tak. Mimo że jest lekki mróz, ale pogoda dobra na takie bieganie.
Mhm. Spodziewał się pan wygranej?
No tak, bo mała liczba zawodników, sprawdziłem czas <laughs> przed startem, więc
A na piątkę jaki pana rekord?
bo 16:20, no.
16:20. Dzisiaj było około 20 minut, nie?
No 19:30 jakoś tak.
Ale to na asfalcie rozumiem ten rekord 16, no.
Tak, wszystko na asfalcie.
Mhm. Super. Teraz 60 plus jest pierwszy.
Trzymałem dystans. Trzymałem. Nie miałem.
Ogólnie to jesteśmy z Elo Trzebinia, wszyscy jesteśmy tak naprawdę z klasy mundurowej. Jakby to powiedzieć, bieg naprawdę fajny, fajny pomysł, żeby coś zorganizować. Dla niektórych trudny, dla niektórych łatwy. Dla mnie taki, jak mam być szczera, średni, pół na pół. Ale wiadomo, to jest teren charytatywny i trzeba cośkolwiek zrobić. No i ogólnie myślę, że nastawienie bojowe, każdy dokończył, więc wyszło całkiem fajnie.